Idziemy na scenę, zerknąć, zobaczyć. No ale słuchajcie, jest pięknie, bo jest wszystkim piękne światełko, piękny jest oświetlony Pałac Kultury. Bywało tak, że była mgła i nie było widać ogni sztucznych. Dzisiaj ekspozycja jest naprawdę fantastyczna. Jest po prostu miło, jest, yy, no tak jak powinno być. Cześć, witam serdecznie.
A, miło to będzie. Witam króla.
Będzie miło, będzie, będzie miło. No i tutaj cały prowodyr imprezy, który już od tylu lat jest razem z nami. To najbardziej cieszy, ale jest istotnie ciepło. Bałem się, że będzie trochę chłodno, ale tutaj widzę, że jest dobra widoczność. Idziemy zobaczyć na scenę, chodźcie, wejdziemy, co tam się dzieje.
Jurek!
Lux Torpeda, wielkie brawa, witamy serdecznie!
Arka Noego, Jurek.
Cześć, siema! <laughs> Arka Noego! Bo grali u nas w studiu jako Lux Torpeda, teraz Arka Noego, witamy artystów. Pięknie grali na przystanku Woodstock, a teraz przed wami Arka Noego!
Mam tylko do dzieci prośbę. Ona śpiewa zwrotkę, a wy ją papugujecie, dobra?
Mnie się myli, bo Lux Torpeda, no bo oczywiście, jeżeli jest Lisa, to mi się kojarzą dwa będy bardzo mocno, ale dwa będy grały na przystanku Woodstock i dwa będy zagrały rewelacyjnie. To tutaj z tej sceny przez wiele lat koncert prowadziła Agata Młynarska, więc stała na scenie i rozkręcała publikę. Uczyliśmy ich wtedy, tak się bawi, tak się bawi, stolica. Słyszeliśmy to pod telewizją, potem przenieśliśmy nasz koncert tu pod Pałac Kultury. Scena stała w tą stronę, a więc była oparta o słynną mównicę pierwszomajową, w której Władysław Gomułka nawijał do narodu. Kłamiąc, kłamiąc, jeszcze raz kłamiąc. My nie kłamiemy, my robimy swoje i kiedy z tej sceny mówimy o przyjaźni, to istotnie te przyjacielskie rytmy są, bo później gramy na przystanku, to gramy przez cały rok. Cieszę się bardzo, że takie zespoły jak Betel, które jeszcze rok temu grały w klubie na eliminacjach, teraz mają szansę zagrać tak duży koncert przed tak ogromną publicznością. Myślę, że wejdziemy na antenę i wtedy będziemy mogli ich także pokazać. To jest nowa sekwencja muzyczna, która się dzieje przy okazji or- orkiestry. Są kapele uznane, te topowe, te, które są puszczane przez rozgłośnie. I ci, którzy tworzą także tą całą sól, którą później możemy podziwiać chociażby na przystanku Woodstock. Ja się z tego tak cieszę, że przez te osiemnaście lat, siedemnaście lat robienia przystanku Woodstock także nie pękliśmy, czyli opieramy tę muzę na takich właśnie zespołach, zespołach, które gdzieś sobie grają, nie są tak popularne, a czynią cudowną atmosferę To Woodstockową. P T L, później Raga Faja, którą słuchaliśmy non-stop w samochodzie, jak jechaliśmy do Zakopanego, jak się poruszaliśmy po Polsce, a potem Światełko do nieba.
Dziesięć!
Zero! Światełko do nieba! Warszawa, stolica Polski, dwudziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy!
Jurek idzie.
Stójcie tutaj, ej!
Poszedł na dół. Chodź na dół.
I można ładnie zrobić na niebie dach. Kto teraz
Zacznijmy od kultury.